Hej, cześć, jest dzisiaj drugi dzień Vlogmasa, 2 grudnia i Wy dopiero zobaczycie, myślę, że ten film 3 grudnia, ale tak, nagrywam go, bo myślę, że tam w międzyczasie coś jeszcze mi wypadnie, także w razie czego, żebym miała na zapas. I raczej to nie będzie 24 dni vlogów, tak myślę, bo bym nie dała rady, ale dopóki daję radę, także nagrywam. Ja przed chwilą wstałam, jest godzina około 9, nakarmiłam malutką. Tak tutaj właśnie leży. I lecę sama myć włosy, robić pielęgnację i zobaczymy. I pewnie zrobię sobie kawkę, inkę karmelową i przeniesiemy się do drugiego pokoju. I zaraz do Was wracam. Tak jak widzieliście, już się ogarnęłam, przebrałam i tu mam swoją inkę karmelową. Zaraz dodam mleczko. Tak piję inkę z mlekiem. Dużo osób mi się dziwi, ale jest lepsza. I mam tutaj przełożony miód taki specjalny do kawy. Jest cynamonem chyba, więc jeszcze troszeczkę miodku sobie dodamy.
I chyba na śniadanie zrobię sobie dzisiaj domowy budyń, ale to za chwilę. A więc do małego garczka wlałam sobie mleko. Ja to robię na oko. No tak myślę, że tutaj jest dwie szklanki. I stawiam. I dlaczego powiedziałam, że domowy budyń? Bo będziemy go robić nie z tego proszku, co się kupuje, tylko ze skrobi ziemniaczanej. Bardzo dobry i wiecie, co tam przynajmniej jest. Więc ja wlewam resztkę mleka, tu jest tak, no ćwierć szklanki. Idealnie. I zaraz dokończymy. I właśnie dodajemy sobie teraz skrobię ziemniaczaną. Ja najpierw muszę ją znaleźć. Tym wszystkim, co ja tu mam. Bo teraz głównie są małe rzeczy. Dobra, mamy mąkę. I ja myślę, że sobie dodam tutaj z dwie łyżki. I tak jak zauważyliście, nie robię już kulinarnych inspiracji z racji tego, że po prostu nie mam czasu. Do tego troszeczkę jednak trzeba się przygotować bardziej. Nie to, że wiecie, że robię filmy na odwal, żeby po prostu coś było, bo nie, bo po prostu jak nie mam ochoty i czy nie mam siły, nie mam pomysłu, to po prostu nie nagrywam i tak jak widzicie, filmu nie ma. Ale kulinarne inspiracje teraz bym po prostu musiała troszeczkę bardziej przetestować, a z racji tego, że no my często teraz wyjeżdżamy na wieś i tak dalej, to ja gotuję takie <laughs> typowe podstawowe potrawy. Tam nie nagrywam, bo tam zawsze jest co robić, to wiecie, na spacer się pójdzie, to na podwórko i jakoś ten czas leci, nie to co tutaj w mieszkaniu, gdzie jestem praktycznie zamknięta w czterech ścianach, bo wiecie, no na spacer sama nie pójdę, bo musi mi ktoś wózek znieść i tak dalej, więc no wiecie, bym mogła sama, ale ja małej nie zostawiam nawet na minutkę samej w mieszkaniu. Także no niezbyt. Może kiedyś do tego wrócę, kiedy będę miała jakieś pomysły, przetestowane przepisy, ale myślę, że no na razie nie. I kontynuuję serię, które po prostu widzę, że lubicie. I no, tak jak zauważyliście, przeważnie na tygodniu pojawia się film taki typowo lifestyle'owy, jakiś vlog, coś takiego.
Ale dobre. Z tym miodkiem, bo tu jest jeszcze chyba kakao. To jest taki czekoladowy posmak. I w soboty zawsze się pojawia filmik paznokciowy, typowo właśnie jakieś zdobienie czy coś. Bo na przykład taki gadany jak niezbędnik stylistki pojawił się w środę, ale no to wiecie, to nic nie robiłam z paznokciami. Teraz prawą rękę, jak widzicie, mam zrobioną tak na czarno. Nie wiem, czy to zobaczycie. Na Instagramie u mnie jest zdjęcie już wstawione, więc zapraszam tam, bo mi kamera nie wyostrzy przecież. Bo po co? Nie. No to jeszcze niestety nie zrobiłam, bo chciałam nagrać dla Was drugie zdobienie zimowe właśnie w kolorystyce czerni. No ale zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Może dzisiaj do tego siądę albo jutro, żeby już na sobotę było. I dostałam informację, że właśnie dzisiaj przyjdzie paczka i bardzo ciekawa paczka, bo to jest paczka z ubraniami dla małej. Wiecie, ja teraz mam po prostu, każdy się ze mnie śmieje, że ja sobie praktycznie nic nie kupuję, jak wcześniej w kółko było coś. Tak jak zauważyliście, nawet kalendarza adwentowego nie mam, no jakoś mnie to zaraz już nie fascynuje. <laughs> Znaczy, zastanawiałam się nad kalendarzem z Neonail i jeszcze do tego zmierzam, ale ostatnio był niedostępny na stronie, więc się wstrzymałam, bo nie miałam gdzie go zamówić. No i właśnie ostatnio ciągle robię jakieś zakupy dla małej, także dzisiaj kolejna paczka przyjdzie. I jeszcze jedna paczka z prezentem. Nie wiem co to, coś za oknem. Jeszcze jedna paczka przyjdzie z... O, chwila. Musiałam właśnie wlać budyń. Przyjdzie dzisiaj mi jeszcze paczka z dwoma prezentami dla mojego siostrzeńca. Jedna będzie pod choinkę, druga właśnie na Mikołaja. I potem Wam może pokażę, co kupiłam dla chrześniaka, bo on ma 1,5 roczku. Teraz będzie miał i bardzo ciężko jest takim maluchom wybrać coś. Właśnie 1,5 roczku, 2 latka, 3, to jest masakra, bo temu większemu właśnie, on ma już 5 latek, będzie miał, więc wybrałam już coś takiego, wiecie, on bardzo lubi się uczyć, bawić w wodzie, więc wybrałam takie eksperymenty, ale to zobaczycie później. No, mam nadzieję, że Chrześniakowi się spodoba. A to potem wam pokażę, mam nadzieję, że nie zapomnę. I właśnie mała już od nas, no, dostała prezenty od dziadków i od nas. I to, co widzieliście wczoraj, te właśnie takie puzzle, w których leżeliśmy, no to jest bardzo fajne, bo to jest, zastępuje Wam dywan, to jest mięciutkie. Dziecko może się uczyć raczkować, może sobie siedzieć na tym i szybkie w sprzątnięciu, bo rozkładacie te puzzle i macie już ściągnięte, więc to jest dla mnie bardzo fajne, bo wiecie, ja mam kota, ja mam małe mieszkanie, więc to zajmuje miejsce, gdzie przeważnie jest u nas na przykład pranie czy coś takiego, więc to trzeba wszystko ściągać. No, dywan by był nieporęczny, bo by musiało to wszystko na nim stać, a ja czegoś takiego nie lubię, bo całe miejsce by było na dywanie zajęte. I Wam pokażę, jak wygląda gorący, gorący budyń. I tak wygląda nasz budyń. To jest taka dosyć rzadka konsystencja, ale ja taki lubię. I dodałam sobie dwie łyżeczki cukru. Także ja idę jeść moje śniadanie. I każdemu, kto je kolację, bo wrzucam vlogi wieczorem, życzę smacznego. Przyszła właśnie do mnie paczka i jak zwykle u mnie zmywarka chodzi, także postaram się mówić głośniej. I tu są ubranka z firmy Słodki Sen. No i troszeczkę tego jest. Także jestem bardzo ciekawa, jakie one są jakości, bo na stronie wyglądają pięknie po prostu. Także i to jest tak jakby strona Słodki Sen, ale wysyłają z Dolce Sono. To jest producent. Także okej. Ja już w przyspieszeniu pootwieram wszystko i zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Ok, zaczniemy sobie najpierw od takiego okrycia. Ja zamówiłam ostatnio właśnie okrycia kąpielowe takie większe. To jest co prawda nie jest takie duże, ale myślę, że będzie jak na razie ok. I strasznie po prostu to jest właśnie misi. Od środka o to strasznie obłazi. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ja zamówiłam o takie z kapturkiem w kotka, okrycie ze strony Martex, coś takiego. I ono strasznie po prostu obłazi, że jak gdzieś się wykąpiemy, to wszystkie te takie kłaczki zostają na ciele, więc to jest niefajne, dlatego musiałam kupić jej inne. I to jest bardzo fajne i macie różne wzory, są przepiękne. Patrzcie, szata graficzna jest boska w tym sklepie. Także tu mamy okrycie kąpielowe. <laughs> Aż się niunia wzruszyła. Tu mamy pajacyka. Wiecie co, może ja wam jakoś tak wezmę z ręki, będę pokazywać. Ja myślę, że tak będzie lepiej to wyglądało. Ojej, tu ma takie fajne antypoślizgowe na stópkach guziczki, kropeczki, nie wiem jak to się nazywa. I tak wygląda cały pajacyk. I to jest na rozmiar. Zaraz zobaczymy, czy to gdzieś pisze. O, nie pisze. To jest bodajże na 80, bo to jest już z takich większych. Tak wygląda pierwszy pajacyk. Tu mamy drugi, bardzo śliczny. Również takie kwiatuszki. O. Kolejny jest już jaśniejszy w misie. Też bardzo ładny. Tak wygląda. I teraz mamy body z długim rękawkiem, z takim jednorożcem na środku czarne. Bardzo mi się podobają, bo ten motyw jest taki minimalistyczny, ale bardzo ładny. <laughs> Małej też się podoba. Kolejne body są już w kwiatuszki, w motylki różowe. Tak wyglądają. I to jest pajac chyba. Tak, pajacyk jeszcze w róże.
Ten już nie ma tutaj na stópkach nic. Także tak on wygląda. Tu też jest pajacyk. Taki słodki właśnie w chmurki, w księżyce. I ten już ma, czyli jeden z tych wszystkich nie miał takich antypoślizgowych stópek. I jeszcze dwie pary bodów. Tu mamy z długim rękawem takie brązowe w róże. Ten motyw róż bardzo często się pojawia, ale są śliczne rzeczy. Bardzo ładne są też body z takimi bufkami, ale to jest niestety do rozmiaru 68, także no moja już na tym nie skorzysta. I ostatnie body to są zwykłe takie czarne. Jak widzicie, z krótkim rękawkiem po prostu. Także tak, ja teraz idę to wszystko pochować i myślę, że potem się do Was odezwę. Przychodzę do Was, bo mam dla Was jednorazowy dla pierwszej lepszej osoby kod, ponieważ zamawiałam plakaty, takie metryczki dla nas i dla teściów. I właśnie mam kod rabatowy, który obniża Wam zamówienie minus 10%. Zaraz Wam pokażę, jak te metryczki wyglądają, ale również macie tam prezenty dla dziadka, babci i różne takie okolicznościowe plakaty. Ale zaraz Wam pokażę dwa formaty z ramką, bez, różną grafikę i różny rozmiar naszych plakatów. Oczywiście bez zdjęć, bo tam jest malutka, także zaraz zakryję i Wam pokażę. I tak jak widzicie, to jest plakat z ramką srebrną, motyw kotka dla dziewczynki. Cała metryczka tak się prezentuje. Tu, gdzie zasłaniam, to jest zdjęcie i to jest ten największy, bodajże rozmiar 40 na 50. Metryczka wygląda tak i tu, gdzie zasłaniam, jest oczywiście zdjęcie, tak jak widzicie. I ona już jest w formacie mniejszym, to jest format A4 albo A5. A4. Durna ja, A4, A5 to jest przecież zeszyt. I ona już jest bez ramki, również macie taki wybór, że możecie sobie bez ramki wybrać. I bardzo ładne są te ładnie wykonane metryczki. I już Wam pokazuję kod rabatowy. Sklep nazywa się abudzi.pl i tutaj mam dla Was, jeśli ktoś będzie chciał wykorzystać kod, wejdźcie sobie, zobaczcie i tak na przykład prezentują się inne metryczki. Także myślę, że komuś się to może przydać, a ja z niego już nie będę korzystać, także miłych zakupów Wam życzę.